Dzień dobry, dzień dobry, witamy bardzo serdecznie w kolejnym daily vlogu. Dzisiejszy daily vlog zaczyna się w tym samym momencie, kiedy poprzedni się kończy. Dzisiaj idę do fryzjera! Więc mam nadzieję, że fajny dzień dzisiaj będzie. Że będzie fajny dzień. I
Powiedz mi, co będziesz robić u fryzjera?
będę tonować włosy.
Co to znaczy tonować włosy i czy będziesz robić to keczupem?
Nie, że będą troszeczkę ciemniejsze. One i tak w kamerze wyglądają ciemniejsze na żywo. One mają już taki żółty kolor. No, kamera tego nie pokazuje niestety. Nieważne.
Pamiętacie, jak Ewa tonowała włosy keczupem? Ja jej zasugerowałem, żeby zrobiła test majonezu jako odżywkę i ona nie chce.
Jak Big Ed.
Jak Big Ed z 90 Day Fiancé!
Może kiedyś spróbuję.
Piszcie w komentarzach, czy chcecie.
A to musiało być jakiś, wiesz, organiczny mayo.
Bo możesz różne, wegański, low fat, super low calories z gumą ksantanową, czy sriracha mayo.
A to nie lepiej będzie, jak po prostu nałożę ocet z olejem na głowę i jajko? W sumie lepiej majonez.
To sama będziesz robić majonez, a do tego potrzeba Thermomixa.
Tak. Dokładnie. Także my się przebieramy, ja się przebieram z piżamy, w sensie z mojej podomki, w dres dresiwa, może nie przy was się będę <laughs> przebierać. I dzisiaj po raz pierwszy wychodzimy na miasto razem
W maseczkach. Dzisiaj jest 103 dzień.
od kwietnia. Ty nie wychodziłeś na miasto od kwietnia, ja tam łaziłam po sklepach.
Byłem z tobą na zakupach nie raz, nie dwa, ale nigdy w galerii.
No właśnie, a idziemy...
Byliśmy też w Ikei razem, pamiętaj?
<clears throat> No ale wiesz, tak żebyśmy szli razem na miasto, jakąś kawkę czy coś, bo już dzisiaj są podobno otwarte.
O północy się otworły.
Także zobaczymy, ale słuchajcie, musimy odebrać też dżinsy Matiego z Zary, bo zamówiłam mu spodnie i gdzieś w UPS zostawił w jakimś sklepie. Nawet nie wiem jakim.
Collection Point.
W Collection Poincie, więc musimy odebrać jego spodnie. Także ja się przebieram, pokażę wam może outfit, albo już zacznę nagrywać 5 dni 5 stylizacji, nie wiem. No, także zbieramy się, a zanim jeszcze wyjdziemy, to zjemy sobie lunch. Mam zgrillowaną pierś, więc chyba zjemy sobie sałateczkę, dlatego że wczoraj zjadłam lody, a jak jem lody, które mają na przykład dużo węgli, no to później na drugi dzień staram się tych węgli nie jeść. Także dzisiaj sałateczka. Co wy robicie?
Tulimy się. Ale pachniesz pieskiem. Jak się wyłożył, żeby się widzieć.
Miziać?
O, już będziesz gryzł, tak?
Najpierw priorytety. Trzeba się pomiziać z pieskiem. O, jaki wyśpioszkowany.
Wyśpioszkowany. Tak. Taki zmęczony jesteś życiem, tak? Jest rano, a ty jesteś zmęczony. Zmęczony spaniem całonocnym. <laughs> Dzisiejszy outfit to płaszcz z Zary, koszulka w paski, spodnie takie mom jeans z Tesco i moje nowe buty.
Też mam koszulkę w paski, tylko że miał czarny płaszcz i nie mam takich butów.
Piękne. Tak, jesteśmy dzisiaj matching, matching.
Ale mam nowe.
Kiedyś mnie hejtowałeś za te buty. A teraz Mati powiedział, że sam by takie chciał. Bitch, please. Zapach na dziś to jest Dolce Gabbana. <laughs> Dolce Gabbana Light Blue Intense. Wiecie co, jednak już przed wyjściem zmieniłam zdanie i ubrałam sobie tą narzutkę z Zary, bo stwierdziłam, że czarny będzie lepiej wyglądał. I mam też swoją Basic B gładką czarną, więc szybka zmiana planu, ale tak to wszystko to samo. I pomadka na ustach dzisiaj to jest Charlotte Tilbury Pillow Talk!
Ja może są o drugiej.
Słuchajcie, znaleźliśmy buty z Zary w TK Maxie za 2 funie. Bardzo fajne. Takie sneakersy. Fajne.
Tak jak twoje.
No, podobne. <laughs> Też białe. Żal nie wziąć. Jeszcze pasują jak ulał. Bardzo fajne. Mati, jesteś shopping queen. Wziął już sobie koszulkę, wyjdziemy. On, nie, to dopiero zaczynamy polowanie.
Polowanie.
Ale to fajnie tobie w tym kolorze nawet, chociaż on inaczej wygląda, ale ładny.
Wiesz tu.
Ale nie dla ciebie, dla mnie. Wow, obczaj tą bluzę. Zara. O ja. Złote czachy. Gdzie dzisiaj jest dzień dobroci dla Matiego.
Sponsorowany przez...
Matiego. <laughs> W sensie sam sobie kupujesz. Uuu, obczaj to. Ralfa, ale jakiś taki stary.
On jest stary przede wszystkim i to jest wełna i tego się nie da wyprać i jest za mały.
Stary, no. No. Ale jest dużo, dużo, dużo promocji rzeczywiście jest.
O tak, to jest MK.
Wróciliśmy z podbojów i mamy głównie prezent dla Baziulka. Kupiliśmy mu taco w TK Maxie. Uśmiechnięte taco i on już czeka. Taco, taco, taco. Jak się oblizuje, to nie jest nic do żarcia. <laughs> Jak się cieszy. Fajne. No pewka. My kochamy taco.
Mam nadzieję, że nie rozwali tego.
Nie. Wygląda na takie pancerne trochę. Ale masz takosa, co? No to jedz sobie. Smacznego. Smacznej zabawy. A ja właśnie gotuję obiadosa. Dzisiaj robię spaghetti, ale zamiast makaronu będę jeść te Courgette, czyli co to jest? Cukinie. Mati będzie z makaronem. I z indyka robię te meatballs, także one mi się tutaj obsmażają. Tutaj mam już skrojonego selera, trochę czerwonej cebuli, bo mi została i białej cebuli. I teraz kilka ząbków czosnku i będę robić sos pomidorowy jeszcze też z pomidorów puszki. I co tam będę miała jeszcze wrzucę, zobaczcie, jakie mam warzywa, może jeszcze pieczarki wrzucę do tego. Ale chciałabym zrobić taki sos, gdzie go ugotuję sosem pomidorowym i później go zmielę na taką zupę. W sensie, wiecie, go zmielę, żeby nie było żadnych kawałków. Nigdy tak nie robiłam, więc zobaczymy, czy to będzie dobre. A jeżeli chodzi o makaron, to ten z Morrisonsa Fusilli Giganti jest przepyszny. Także Mati to będzie szamciał. Must have każdego spaghetti to świeży rozmaryn. I mam tutaj...
O mój rozmarynie.
Nie rozwijaj się. Onion granules, czyli granulowaną cebulę mam i pieprz czosnkowy. Moje odkrycie jest przepyszne. Także tutaj mi się już meatballsy przypaliły mi się. Te pulpety z indyka mi się niestety przypaliły. Dlatego, że okazało się, że miałam ustawione na maksa kuchenkę. Mati już tam walczy, także sobie teraz podsmażę sobie rozmaryn. Czy to jest rozmaryn? Rozmaryn. Rozmaryn z cebulą. O mój rozmarynie, rozwijaj się. Trochę pomidorów, ale jeszcze chyba dam trochę pasaty. Ale nie chcę, żeby mi się zupa zrobiła, także na razie to. Ale pachnie. Dużo warzyw. Cebula w tym. Granulowana cebula. Upsi. Trochę dużo, ale spoko. Pieprz. Czosnkowy pieprz. Przepyszny. No i teraz to tak pogotuję z 10 minut i zmielę to jednak. Makaron z cukinii po prostu zalewam wrzątkiem, żeby trochę zmiękł i wygląda jak makaron tak naprawdę. I normalnie go obrałam taką obieraczką. Także to już mi się sos zrobił. Zetrę sobie trochę sera i szamiemy.
Pycha.
Tak? To jest jakiś autorski mój przepis. Wszystko co w lodówce. Próbuję z tym makaronem. Pycha! Chcesz spróbować z tymi korzycami? Chociaż trochę gorzkie. Kurczę, powinnam osolić. Trochę posoliłam, a już było za późno, ale jest dobre. Nie mogłabym tego jeść cały czas zamiast makaronu. Ale myślę, że raz na jakiś czas, why not?
To jest penalty.
Penalty za lody, no. <laughs> Ale warto było. Muszę wam coś pokazać ciekawego, co przyszło, bo to jest jakaś żenada. Ale to jest ta firma Bulk Powders, ona jest i w UK, i w Polsce. Teraz mieli minus 40%, więc podejrzewam, że już nie będą mieli, ale opłaca się do nich zapisać do newslettera, bo właśnie dostajecie SMS-y, jak są promocje. No ale nieważne. No i dostaliśmy tego SMS-a, że jest minus 40%. Stwierdziłam, dobra, zamówię sobie to białko, jakieś suple, bo oni też mają suple, więc zamówiłam sobie witaminę D3, witaminę K1 i wapń. Albo wapno? Co to jest kalcjum?
Wapno.
Wapno. A jak jest wapń? Nieważne.
Wapień.
Nieważne, ale chodzi o to, że zamówiłam sobie też takie suplementy, słuchajcie, na włosy, skórę i paznokcie i zobaczcie, jak to przyszło. To przyszło tak. Tak. To jest zapas na miesiąc i wrzucili to do takiej małej buteleczki i moim zdaniem jest to tanie, nieprofesjonalne i w ogóle szkoda plastiku. Nie wiem. Nie rozumiem. W ogóle tego nie rozumiem. Więc jeżeli ktoś zamawiał kiedyś suple z tej firmy, to czy też wam coś takiego przyszło? Więc zamówiłam sobie takie suple właśnie na włosy, skórę i paznokcie i chlorellę w tabletkach, dlatego że chlorella śmierdzi w proszku jak karma dla rybek. Więc zamówiłam sobie w tabletkach, ale też to pudełko nie jest pełne. Nie wiem, jeszcze jakby można było sobie w woreczku potem zamówić i dosypywać, to by było spoko, ale za każdym razem taka wielka butla? Nie wiem. Dziwnie to po prostu wygląda. No, także taka ciekawostka. Myślałam, że ktoś mi po prostu wysłał jakieś oszukane, no ale najwidoczniej tak jest.
Aż przeliczyła tabletki.
Weź Mati, przeliczyłam, tak, wysypałam i liczyłam.
Jak Karen.
Te akurat, ale tutaj bym już nie liczyła, bo to chyba mało, chyba 200 tych tabletek niby to ma być, ale słuchaj Mati, musisz to powąchać. Chociaż nie wali tak źle. Not too bad.
To tak nie śmierdzi.
W proszku śmierdzi bardziej takimi rybkami, no.
Żwaczami.
No, także taka information, że dziwnie przychodzi. Ciekawe, czy w Polsce też mają takie promki. Ja z auta wyleciałam, mam jeszcze chwilę, także poprawię sobie pomadkę, bo ją zjadłam. No już będzie 16, więc słuchajcie, będę lecieć do fryzjera. Tutaj może bardziej widać moje włosy. Także już mam duży odrost. Co prawda te przejścia nadal fajnie wyglądają, bo jak macie dobrze zrobione przejścia, to ten odrost tak się nie rzuca w oczy. Także ja miałam robione to rozjaśnianie refleksami, czyli wiecie, pasmami.
Ale no już jest ten czas, kiedy ja chcę ciemniejsze włosy. Także chyba sobie trochę przyciemnię, jeszcze zobaczymy. Ostatni raz u fryzjera byłam pół roku temu, bo to było w listopadzie. No to teraz już jest czas, także chciałabym sobie podciąć końcówki i wyrównać ten kolor. Także żeby nadal była ciemniejsza góra, albo żeby był po prostu jeden kolor, jakiś taki naturalny, no zobaczymy. Hejka, słuchajcie, nie mogę przestać patrzeć się na moje włosy! Jak się pięknie błyszczą! Wy już wiecie, bo na pewno na Instagramie widzieliście, czy tam na innym filmie, bo nagrywam to, wiecie, wcześniej. Ale ja właśnie niedawno wróciłam i cały czas się przeglądam. Zobaczcie, jakie piękne. Tutaj od razu wam mówię, że w aparacie one wyglądają na dużo ciemniejsze niż w rzeczywistości. Muszę się ciebie pozbyć, bo przeszkadza ludziom, że chrapiesz. Chrapiesz, zakłócasz nadawanie. Tak. Idź tam. To są moje włosy. Teraz będę się, wiecie, jak to jest zawsze po fryzjerze. Włosy się dotyka, włosy się maca, przekłada z boku na bok. Także team brązowe włosy, witam was z powrotem na moim kanale. Team blond włosy, nie martwcie się, na pewno kiedyś wrócę. <laughs> Bo ja tak mam, raz ciemne, raz jasne, ale jak na razie ciemne. Zachciało mi się ciemnych, myślę, że dobrze wyglądam. To jest taki bardziej mój naturalny kolor włosów. Myślę, że fajnie to też podkreśla moją urodę i rysy twarzy. Też mam wrażenie, że nie są takim pączkiem w maśle, bo jednak jak są jasne włosy, ciepłe, to one tą twarz tak, wiecie, zmiękczają. A jak są jednak ciemne włosy, to jest tak minus 10 kilo. Jeżeli jeszcze chodzi o włosy, to też podcięłam końcówki, dlatego że miałam je krzywe, bo sobie sama je kiedyś podcinała, więc wyrównaliśmy, ale tak naprawdę z długości nie zeszło w sumie nic. Także się bardzo cieszę, bo zapuszczam. Już są takie długie, jak na mnie to są naprawdę mega długie. Także fajnie, cieszę się, że nie kombinowałam w domu, bo wiecie co, ja już miałam ochotę iść do sklepu i kupić farbę, ale wiem, jak to się ostatnimi razami kończyło lata temu, że ta farba się po prostu nabudowywała i te włosy robiły się stronki, więc no farba fryzjerska jest od razu wam mówię, że lepsza. Jeżeli chodzi o tą farbę, to nie jestem do końca pewna, co to była za mieszanka, bo wiecie, fryzjer to zawsze indywidualnie miesza, ale zdaje mi się, że to był kolor moka. Wow, jak się błyszczą, mogę się w nich przejrzeć. Także tak. Jeny. Jeżeli ze mną jesteście od długiego czasu, to wiecie, że ja przez większość czasu chyba miałam ciemne włosy na YouTubie tak naprawdę, w ogóle przez większość mojego życia, ale są tutaj osoby, które dołączyły do mnie, jak miałam blond włosy, więc to może być dla was trochę szok.
Także zmiany są dobre, ja kocham zmiany, także jak na razie moje włosy wyglądają tak. Nie mam w planie farbować na żadne szalone kolory, jakieś wiecie, pastele, zielone, fiolety. I też fajne jest to, że jak nie będę chciała mieć ciemnych, to po prostu ten kolor mi się wypłucze do tego, co mam pod spodem. Także to jest super, jestem happy, zadowolona. Będę musiała troszeczkę inaczej się teraz malować, bo chociaż niekoniecznie, bo i tak w neutralach, ale myślę, że teraz mocniejszy kontur, opalenizna też fajnie będzie wyglądać, więc będę sobie robić opalanko może dziś albo jutro, zobaczymy. Także to by było na tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. I szykuje się film włosowy, ale może już go widzieliście, albo nie, chyba nie. Nie wiem, nic nie mówię. <laughs> Buźka, pa!